Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku, nagrywanym telefonem i kompletnie na spontanie, ale stwierdziłam, że najlepszy czas, żeby coś zacząć, jest w tej chwili, więc właśnie to robię. To będzie trochę inny odcinek i będzie bardzo krótki, bo właściwie nagrywam go głównie po to, żeby Wam dać znać, czego możecie się spodziewać i od Was bym chciała usłyszeć, czy po pierwsze chcecie to oglądać, a po drugie, jakie konkretnie rzeczy będą Was interesować. Sytuacja jest ogólnie taka, że ja mam teraz bardzo dziwną relację ze swoim ciałem. Taki jest moment w moim życiu, że sporo przytyłam, bo w ciągu ostatnich 6 miesięcy przytyłam 11 kg. Wiąże się to z wieloma rzeczami, głównie też z tym, że zmieniła się moja sytuacja zdrowotna, mogę jeść rzeczy, których nie mogłam jeść wcześniej i ogólnie bardzo, bardzo dużo się tam pozmieniało, jeszcze jakieś leki. O tych sprawach chorobowych nie chcę z Wami gadać, bo to są prywatne moje rzeczy i po prostu nie mam ochoty się tym dzielić. Natomiast chciałam, właściwie tak jakąś mam taką wewnętrzną potrzebę trochę, żeby się podzielić tymi rzeczami związanymi z akceptacją swojego ciała i z dokonywaniem zmian, bo to jest tak, że ja teraz się czuję tak, jak kiedyś wyglądałam, a wyglądam tak, jak kiedyś się czułam. Bardzo to jest zagmatwane, ale dokładnie w takim zdaniu się zawiera właśnie to moje samopoczucie aktualnie. I to jest tak, że większość moich ubrań na mnie nie pasuje i mi moje ciało teraz trochę przeszkadza. W sensie chciałabym, żeby wyglądało inaczej, tak jak powiedzmy te pół roku temu albo nawet kilka miesięcy temu. No i stwierdziłam, że pewnie jest dużo osób, które są w podobnym momencie albo też by chciały coś pozmieniać. Wiecie, to chodzi o to, że ja nie chcę robić jakichś drastycznych takich akcji typu posty, o jakieś ostre diety odchudzające i tak dalej, bo ja wiem, że ja mogłabym to zrobić, bo ja już sobie to wcześniej robiłam w poprzednich latach. Może nie tyle, że jakieś takie hardkorowe rzeczy, że w miesiąc, nie? Ale już było tak, że ważyłam każdy gram jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Ja po prostu już nie chcę tego robić sobie. Nie chcę spełniać cudzych oczekiwań, nie chcę wyglądać tak, jak ode mnie oczekują jacyś inni ludzie, albo jak mi się wydaje, że oczekują i takie inne podobne. Tylko pierwszy raz też dzięki terapii głównie podchodzę do swojego ciała z takim podejściem, że może inaczej. Podchodzę do swojego ciała w końcu z czułością, z miłością i z troską, a nie, że będę je po prostu bić i łupać, aż będzie w takiej formie, jak powinna, w cudzysłowie, jak powinno być. Ja wiem, że wy wiecie, o co chodzi, nie? Jestem pewna, że jest trochę zagmatwana ta wypowiedź, ale to dlatego, że jest, tak jak powiedziałam, film totalnie na spontanie, ja w ogóle <laughs> absolutnie go nie planowałam nagrywać. No ale tak myślałam o tym mocno, jak wczoraj wchodziłam na Orbitreka i tak sobie pomyślałam, kurczę, zapytam na Instagramie, ale później zapytam Was jeszcze tu na YouTubie, no bo jednak to nie są dokładnie te same osoby, to się nie zawsze pokrywa. No i też nie wiem, czy tutaj są ludzie, którzy będą zainteresowani takim tematem. Jeśli tak, napiszcie mi proszę w komentarzu, czy jest sens takie, nie wiem, jakieś krótkie vlogi nagrywać, jakieś dni jedzenia, czy tam nie mam pojęcia, co mogłoby Was interesować z takich rzeczy.
Planowałam sobie tak dzisiaj, jak na to wpadłam, bo ja nie jestem zwolennikiem odkładania do poniedziałku, do pierwszego, do, nie wiem, do stycznia i tak dalej, tylko stwierdziłam, że hej, chciałabym coś zmienić i zmieniłam to w tej sekundzie, w sensie spojrzałam, jest 17 stycznia i to jest idealny dzień, żeby zacząć, bo teraz mam taką chęć, więc tak to się wszystko odpala. Myślałam o tym, żeby ten pierwszy odcinek z serii może Wam rzucić na temat tych takich planów, drobnych rzeczy, drobnych nawyków, które chciałabym przywrócić do swojego życia, które kiedyś robiłam i mi się bardzo dobrze sprawdzały i po prostu były dla mnie dobre, dla mojego ciała i dla głowy. I tak pomyślałam sobie, że właśnie może o tym. Ale to tak jak mówię, czekam, aż mi dacie znać, jak to widzicie, jak to wygląda, czy to jest dla Was interesujące. Sorry, jak się kadr jakoś zmienia, albo ja tutaj gibam tym, ale oparłam sobie po prostu telefon na zeszycie i gadam do Was, także taka jest sytuacja aktualnie. Normalne odcinki tutaj oczywiście się pojawią, ja mam już sporo filmów nagranych w grudniu, tylko aktualnie mam tak, że dość mocno mi się sypie sklep internetowy, są kłopoty trochę z mailami, z innymi rzeczami i stawiam nowy i tak po prostu pracuję za 3 osoby i trochę najpierw muszę te najważniejsze rzeczy ogarnąć i wtedy przyjdzie czas na edycję, także te wszystkie odcinki, które Wam już obiecałam, tam o tych kosmetykach i o sposobach na AZS na ciele, o masażu twarzy i o tych innych rzeczach, to wszystko jest przygotowane, tylko po prostu chwila zajdzie, zanim to będzie poedytowane i wrzucone, więc cierpliwości. Na razie mnie nie stać na jakąś taką, wiecie, zewnętrzną pomoc kogoś, kto by mi mógł to ogarniać, więc potrzeba będzie po prostu trochę więcej czasu, ale jestem pewna, że to się wszystko jeszcze dokładnie uda poukładać i że będzie wszystko płynęło zgodnie z planem. Dobra, to byłoby na tyle. Dajcie mi znać, jak powiedziałam 50 razy już pewnie, co o tym myślicie, jak widzicie tą sytuację. No i cóż, czekam na Wasze komentarze. Życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!